Drogi widzu, zostaw teraz subskrypcję, tak zostaw suba, łapkę w górę i pozytywny komentarz. Tym sposobem wesprzesz mój kanał. Widzimy się już na filmie.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Dobra, jestem teraz na dworzu. I tak widzicie mnie na dworzu po dwumiesięcznej przerwie, ale teraz tam będę na dworzu, bo nie będę udawał, że idę ten, tylko wyjdę naprawdę na dwór. To mam nadzieję, że będziecie aktywni pod tym filmem. Sorry, to jest ciemno, ale muszę, ja sobie będę nagrywał. Jestem teraz właśnie na dworzu i za chwilę tam pójdę, ale jest kiepsko z oświetleniem teraz, bo ciemno jest. To mam nadzieję, że vlog wam się spodoba. I powiem wam też, że tam niedługo tam będę chciał też tam jakieś inne gry nagrywać na kanale, nie tylko WOTA, bo to są fajne tytuły do pogrania. Mam Forza Horizon 5 i tam GTA San Andreas, to będę chciał też tam sobie jakieś tam fajne tytuły popularne teraz sobie nagrać na YouTube i ale tam nie będę szedł tam, bo tam jest tak ciemno, że byłoby mi nie widać, to nagrywam sobie na mojej posesji tego vloga, to będzie gdzieś 3 minuty trwał, bo chcę powiedzieć też, że jest cholernie zimno i ja to nagrywam tak bardziej na szybko i mam nadzieję, że to zrozumiecie, bo ja jak mówiłem na początku, filmy będą tak w tygodniu 17:30, a tam jeszcze to zmienię na banerze, że filmy codziennie o 17:30, w weekendy o 15:30, to tam to zmienię na banerze. I też mam nadzieję, że po prostu, <laughs> wiem, no powiecie, że ja gadam do kamery po ciemku, ale tak mi się najlepiej ten, bo chociaż cisza jest wtedy i mam nadzieję, Że po prostu wam się to nie znudzi i ten i zostawcie tutaj suba na kanale, tam się wyświetli przycisk i zostawcie subika, bo będzie mnie bardzo motywowało. Ja wiem, to ktoś powie, że mój kanał umarł i nie ma wyświetleń, ale to nieprawda. Widzowie przybywają, tam zostawiają łapki, subskrypcje, to nie jest prawda, że mój kanał umiera, po prostu przez 2 miesiące nie wrzucałem luźnych vlogów, ale teraz coś się tam zmieni. Tak mordo, to się teraz zmieni, mam nadzieję, że taki vlog wam się spodoba, bo ja wiem, to ja tam jestem na dworzu, jestem, sobie chodzę koło mojej tam, koło mojego domu, bo nie chcę iść, bo jest ciemno teraz. I ten to mam nadzieję, że taki vlog wam się tam spodoba, bo ja sobie to nagrywam tak 17:05 teraz, o 17:00. To film wrzucę gdzieś tak 17:30 postaram, albo 17:40. Ja jeszcze chcę powiedzieć to, że tam chodzą słuchy, że mają się pojazdy kołowe pojawić właśnie na konsoli. Tam oni tam pisali przynajmniej w 2021 roku, tam w grudniu, tam 21, że w 2022 ma się pojawić kołowiec, albo coś czuję, że to będzie gdzieś w lutym to się pojawi, albo nie wierzę, albo gdzieś w połowie stycznia się pojawi informacja o kołowcu. To mam nadzieję, że vlog wam się spodobał, bo nagrywam sobie ten, bo jest strasznie zimno i ja nie chcę zmarznąć. To mam nadzieję, że film się spodobał. Strzelcie łapkę, subskrypcję na kanale i pozytywny komentarz. Ja się będę żegnał. Do usłyszenia czołgiem.